Czy Bitcoin będzie zyskiwał bardziej niż złoto? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Październik, listopad był taki wzrost zainteresowania Bitcoinem. Czy to zainteresowanie może się utrzymać, a może być nawet wyższe? Bo prawdopodobnie inwestorzy będą coraz bardziej zainteresowani aktywami wysokiego ryzyka.
Faktycznie mamy zmniejszającą się inflację. Być może stopy procentowe w przyszłym roku będą maleć, a mniejsze stopy procentowe oznaczają, że zwykle inwestorzy szukają bardziej ryzykownych aktywów, a z pewnością takim ryzykownym aktywem jest Bitcoin i ogólnie rynek kryptowalut. No, trzeba przyznać, że Bitcoin zaliczył w tym roku naprawdę bardzo duży wzrost, można powiedzieć spektakularny na tle innych aktywów, choć biorąc pod uwagę to, co dzieje się na rynku kryptowalut, no to ten wzrost też nie był jakiś bardzo, bardzo duży. Od początku tego roku Bitcoin zyskał około sto pięćdziesiąt procent, więc to jest oczywiście na tle, powiedzmy, rynku akcji czy rynku surowców naprawdę bardzo duży wzrost. Natomiast można oczekiwać tego, że jeżeli historia ma się powtórzyć, to Bitcoin ma szansę na to, żeby być może w przyszłym roku zaatakować historyczne szczyty, bo w tym momencie jest to nieco powyżej czterdziestu tysięcy dolarów za jednego bitcoina, natomiast historyczne szczyty no to było około sześćdziesiąt osiem tysięcy dolarów, więc jest, jest to może dosyć odległy, odległa, odległy poziom, ale z drugiej strony na przykład złoto w tym, w tym roku osiągnęło swoje historyczne szczyty właśnie ze względu na takie czynniki bardzo podobne do, do tego, dlaczego zyskiwał Bitcoin, bo właśnie mamy oczekiwania na to, że stopy procentowe w przyszłym roku zaczną spadać, mamy też niższe rentowności, dolar nieco stracił, więc te jakby czynniki powodują zarówno wzrosty na rynku złota, jak i na rynku bitcoina. Natomiast no, te zwroty wyglądają zupełnie inaczej. Tak jak już mówiłem, w tym roku Bitcoin sto pięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o, o złoto, no to jest to wzrost około dziewięcioprocentowy tylko i wyłącznie. Natomiast no, oczywiście ta zmienność działa w dwie strony. Na co powinni zwrócić uwagę inwestorzy w przyszłym roku? Na dwa ważne wydarzenia.
Właśnie, chciałem Cię zapytać o halving bitcoina przede wszystkim.
Do...
Czym on jest?
Dokładnie. Halving bitcoina to jakby nie wgłębiając się w szczegóły, to zmniejszenie podaży bitcoina, którą otrzymuje się za wydobycie bloku, ponieważ jakby potwierdzając transakcje w całej sieci Bitcoin, Ci, którzy właśnie potwierdzają te transakcje poprzez tak zwane wydobycie bitcoina, otrzymujemy pewną ilość tej kryptowaluty i halving jest takim wydarzeniem co cztery lata, kiedy ilość tych otrzymywanej, otrzymywane, otrzymywanego bitcoina zmniejsza się o połowę. Jest to związane właśnie z tym, żeby nie wydobyć bitcoina, nie wydobyć bitcoina zbyt szybko, jest to rozciągnięte w czasie, a dodatkowo jest to proces, który właśnie ma na celu powodować, że bitcoin będzie rósł w czasie. I jeżeli popatrzymy sobie na trzy ostatnie halvingi, które miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku, w dwa tysiące szesnastym i w dwa tysiące dwunastym roku, no to przed jak i po halvingu Bitcoin zwykle zyskiwał i były to spektakularne wzrosty. Kiedy Bitcoin był tani, te wzrosty sięgały nawet kilkunastu tysięcy procent, natomiast już kiedy był droższy, czyli te ceny sięgały nawet już kilka tysięcy dolarów, no to ten wzrost po halvingu wynosił po kilkaset procent, więc nie można wykluczyć, że w przyszłym roku być może taka, taka sytuacja się powtórzy, że właśnie mniejsza podaż bitcoina, która przybywa na rynek, spowoduje, że spowoduje, że bitcoin będzie zyskiwał. Można to przyrównać do tego, co dzieje się na przykład na rynku złota, prawda? Kiedy złota co roku wydobujemy mniej, no to to powoduje, że złota jest mniej dostępne dla inwestorów, dla innych uczestników rynku i wtedy złoto zyskuje. Więc taka sytuacja e, oczywiście e, dzieje się również na rynku kryptowalut.
Drugim czynnikiem ważnym dla bitcoina, jeśli dobrze się domyślam, będą fundusze E T F na spot na bitcoinie.
E, dokładnie. Natomiast no, cały czas mamy tu znak zapytania, czy takie fundusze zostaną zaakceptowane, bo amerykański S E C bardzo nie chce, aby doszło właśnie do akceptacji takiego, takich funduszy. Mamy kolejne decyzje, które S E C musi podjąć w styczniu oraz w kwietniu. No i jakby patrząc ogólnie na historię, to powstanie funduszy E T F na jakieś aktywo, na przykład na złoto, było netto pozytywne dla złota. W dwa tysiące trzecim mieliśmy powstanie pierwszych E T F-ów na złoto i od tego momentu mamy zwiększenie zainteresowania złotem i coraz to w tamtych latach mieliśmy napływ środków do tych funduszy, więc te fundusze kupowały złoto, więc to nakręcało całą taką spiralę wzrostową na rynku złota. Dodatkowo powstanie takich funduszy doprowadzi do tego, że wiele, wiele inwestorów będzie mogło wejść na ten rynek. Po pierwsze, jest to związane z tym, że niektórzy inwestorzy instytucjonalni nie mogą inwestować w tego typu aktywa. Natomiast inwestowanie w aktywo finansowe, które jest poparte bitcoinem, będzie już zupełnie czymś innym, będzie już normalnym, powiedzmy, papierem wartościowym, w które będą mogły inwestować inne, inne instytucje. Nie można, nie można wykluczyć tego, że również, powiedzmy, będzie można oszczędzać na emeryturę poprzez kupowanie właśnie takich funduszy E T F na bitcoina. Natomiast jakby jest tu bardzo dużo niepewności pod względem tego, czy S E C takie fundusze zaakceptuje i dodatkowo jest również ryzyko tego, że w momencie, kiedy S E C zdecyduje się na to, żeby jednak zaakceptować takie fundusze, dojdzie do realizacji zysków. Trzeba pamiętać o tym, że kiedy weszły kontrakty terminowe na bitcoina w dwa tysiące osiemnastym roku, wtedy akceptacja tych kontraktów terminowych doprowadziła nam do sporej korekty na rynku bitcoina, choć akurat historia pokazuje, że powstanie kontraktów terminowych na dane aktywo jest jednak netto negatywne dla danego aktywa.
Czy Bitcoin wrócił do łask inwestorów? O tym rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję również.